Siemano, dzisiaj odpowiemy sobie chyba na najbardziej nurtujące Was pytanie, czyli w jaki sposób zabezpieczasz rower, albo czy w ogóle go zabezpieczasz, kiedy idziesz zanieść jedzenie do klienta. Słuchajcie, nie odpowiem Wam na to pytanie, bo wiem, że złodzieje oglądają też YouTube, oglądają TikToki, oglądają Instagramy i tak dalej. Wiem, że złodzieje są w internecie, więc chyba to jest, myślałem, że logiczne, że nie pokazuję tego i nie odpowiadam na te komentarze. A tych komentarzy to jest po prostu 3/4 w ogóle moich komentarzy i na TikToku, i na Instagramie, i na YouTubie. Nie? Nie pytajcie o to, bo Wam po prostu tego nie zdradzę. Chyba no myślałem, że to jest logiczne. Czy nie? Czy uczestniczyłeś w jakimś wypadku, w sensie, że ktoś wjechał w Ciebie albo Ty w kogoś? Generalnie to tak, uczestniczyłem w wypadku i to dość poważnym. Było to jak wracałem, też jak pracowałem w Pysznej, jak wracałem z pracy, potrącił mnie samochód na przejściu dla pieszych, oświetlonym przejściu. Chłop się nie zatrzymał nawet, żeby udzielić pierwszej pomocy. Tutaj gdzieś Wam wrzucę zdjęcia, jak wyglądałem po tym wypadku i jak można w ogóle znaleźć ten artykuł. No i tak jak mówię, gość się nie zatrzymał po prostu, żeby udzielić pierwszej pomocy, zwiał z miejsca wypadku. Zebrali mnie z ziemi generalnie jacyś turyści i zadzwonili po pomoc. No i dobrze, że to zrobili, bo lekarz mi potem powiedział, że no jeszcze tak z pół godzinki bym poleżał i nie stałbym tutaj przed obiektywem teraz. I skończyło się po prostu na pękniętej czaszce, połamany nosie, złamany oczodół, połamany piszczel, no i wiele innych urazów, że tak powiem. Jeszcze wrzucę Wam zdjęcie rentgenowskie, jak wygląda moja noga do tej pory, bo mam po prostu na długości od kostki do kolana takiego fajnego pręta tytanowego wstawionego. Czym się interesujesz, jakie masz hobby? Głównie to w sumie wszystko, co jest związane z IT, z informatyką, game developing jak najbardziej. Nie wiem, chyba od podstawówki, z tego co pamiętam, już mnie ciągnęło do tego, robiłem jakieś mapy do CS-a 1.6 albo do Half-Life'a. Potem dorwałem się do kodu źródłowego, do Half-Life'a i w C++ coś tam próbowałem robić i tak się po prostu zacząłem uczyć i tak dalej. No generalnie modowanie gier mnie tam wtedy wkręciło, no i tam jakoś niedawno zacząłem się bawić na Unity i mam otwarty projekt i póki co to stoi, bo po prostu zaczęło brakować czasu. No i co tam jeszcze? No wszystko, co związane z rowerami, bo prowadziłem też kiedyś swój własny serwis rowerowy, no składałem też swoje rowery właśnie z jazdówki, miałem takiego fajnego Scotta Voltage'a, FR30.
Też Wam pokażę na zdjęciu. Kiedyś bawiłem się w robienie filmów takich bardziej, chciałem, żeby one były bardziej na takim wyższym poziomie, dlatego też kupiłem właśnie tego Soniacza, którym nagrywam A6300, mam stabilizatory różne i tak dalej. No ale no jakoś ten zapał przeszedł i póki co z poziomu, że tak powiem, prom musiałem się zniżyć do poziomu gówna, które robię po prostu na TikToku, nie? <laughs> W sensie chodzi mi oczywiście o montaż i styl tych filmów, nie? No i jeszcze tak trochę też fotografia, nie? Ale to tak mniej. Co sądzisz o elektrycznych hulajnogach? Generalnie mi się wydaje, że to jest taki fajny, ekologiczny i ekonomiczny środek transportu, bo no możemy się w sumie fajnie, szybko przenieść. Nie każdy lubi jeździć na rowerze, a tutaj po prostu siądziemy sobie na, znaczy staniemy sobie na hulajnogę, bo hulajnoga z siedzeniem nie jest hulajnogą, tylko jakimś wymysłem dziwnym. No i po prostu no, możemy sobie jechać spokojnie 25, no i żeby się przemieścić od punktu A do B, spoko. Ale na przykład jeżeli mamy takie hulajnogi, które jeżdżą, nie wiem, po 90 km na godzinę, to jak dla mnie to jest po prostu proszenie się po prostu o kuku. Jakie było Twoje najdroższe zamówienie? To było, jak pracowałem w pyszne.pl, to było chyba zamówienie za 1400 zł łącznie i jechało nas chyba 4 kurierów do biura. Już nie pamiętam, z jakiej restauracji to było i jaki typ jedzenia to był, ale no naprawdę było tego sporo. Jak uda mi się znaleźć zdjęcie, to Wam wstawię tutaj do filmu i Wam pokażę, jak to po wypakowaniu wyglądało. Czy lubisz naleśniki? Lubię naleśniki, ale tylko z czekoladą, z twarożkiem i ewentualnie z jakimś dżemem. Jakiego masz kompa? Chujowego. Komputronik, wiesz co robić. <laughs> Czy lubisz, jak ktoś podchodzi i chce zrobić sobie z Tobą zdjęcie? Szczerze powiem, że tak, bo często ludzie podchodzą akurat wtedy, jak coś mi nie wychodzi w robocie. To, że ktoś podejdzie i nie wiem, zbije pionę, coś tam pogada i będzie chciał sobie zrobić zdjęcie czy coś takiego, to generalnie mega mi to humor poprawia i nastrój i generalnie zapominam o tym, co się tam złego stało przed chwilą i wybija mnie to po prostu z tej takiej złej aury, że tak powiem. No, generalnie tak. Czy planujesz jakiś spot z widzami? Nie. Dlaczego skończyłeś z freeridem i czy opowiesz coś więcej? Generalnie to nie skończyłem z freeridem, bo chciałem czy coś takiego, tylko po prostu no, sytuacja finansowa mnie troszeczkę przybiła do takiego momentu, że musiałem sprzedać jeden rower i drugi rower i no generalnie po prostu nie mam teraz póki co na razie jeździć, ale stąd też właśnie był pomysł na tego elektrycznego crossa, żeby dawał mi trochę tej frajdy właśnie tak jak jeździłem sobie w downhillu czy tam we freeridzie, nie? Żebym miał chociaż jakąś część tej zabawy, tego co miałem po prostu na zjazdówkach, nie? Ile najdłużej jechałeś do punktu dostawy, w sensie czy zabłądziłeś czy coś? Myślę, że to było chyba około 40 albo 60 minut. No i tak, i powód był taki, że po prostu nie mogłem adresu znaleźć albo się zamyśliłem i pojechałem zupełnie gdzieś indziej. Czy pokażesz twarz? Nie.
Ile masz lat i czy chciałbyś mieć w przyszłości inną pracę? Lat mam, no w lutym skończę 27. Napiszcie w komentarzu, czy wyglądam, czy nie wyglądam. <laughs> I czy chciałbym mieć w przyszłości inną pracę? Myślę, że szczerze mówiąc nie wiem. Jak na razie pasuje mi tak, jak jest. Jakie było najgłupsze zamówienie, jakie miałeś? Najgłupsze zamówienie to chyba, z tego co kojarzę, to była po prostu jedna jednorazowa maszynka do golenia. Jakie było Twoje najdziwniejsze zamówienie? Było pytanie o najgłupsze zamówienie i mamy pytanie o najdziwniejsze. I teraz to się w sumie łączy, bo powiedziałem, że najgłupsze zamówienie to była maszynka jednorazowa do golenia. I od tego samego gościa, który zamawiał tą maszynkę, najdziwniejsze zamówienie było parę dni później, żeby przywieźć z apteki lek na potencję. To z takich dziwnych zamówień. Czy streamujesz gdzieś, jak rozwozisz jedzenie? Jeszcze nie, bo aktualnie zmagam się z paroma problemami technicznymi, ale streamy będą, tak jak obiecałem, więc no, musicie poczekać. Jeżeli ktoś jest, kto chciałby mi po prostu pomóc w kwestii streamingu, to dajcie po prostu prywatną wiadomość na Instagramie albo napiszcie do mnie maila. To może będą wtedy szybciej. Jak oceniasz stan dróg rowerowych w Krakowie? Dużo, mało i czy są ok? Myślę, że w Krakowie mamy dobrą infrastrukturę, jeżeli chodzi o ścieżki rowerowe. Jest ich bardzo dużo, na przykład no, z Huty do centrum mamy praktycznie cały czas ścieżkę rowerową, jest w bardzo fajnym stanie, ale w niektórych miejscach no myślę, że jest ich za mało, na przykład na Bieżanowie albo nie wiem, no generalnie po prostu no, tam, gdzie są bardziej te ruchliwe ulice i nie ma tych ścieżek rowerowych, są tylko same chodniki, to no, jednak by się przydała bardziej rozbudowana ta infrastruktura rowerowa. Więc w mojej ocenie jest w sumie bardzo dobrze. Czy zdałeś maturę? Nie wiem, jak mam odpowiedzieć na to pytanie, więc odpowiem jeszcze nie. <laughs> Czy miałeś sytuację, że jakiś nieletni zamówił alkohol? Ja nie miałem, znajomi mieli i po prostu, no znam z opowieści po prostu takiej sytuacji. Jak się z tym czujesz, że zyskałeś taką popularność? No na pewno jestem z tego zadowolony i generalnie cieszy mnie to, że mogę dostarczać ludziom treści, które lubią oglądać i poprawia im to w jakiś sposób humor i mają jak zapchać swój wolny czas i no i takie tam rzeczy. No ale tak za bardzo to no nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o to. No generalnie dobrze. Jaka była Twoja pierwsza praca? <laughs> Dostawca pizzy. Jeździłem samochodem za 6 zł na godzinę. To było w czerwcu 2015 roku. To była moja pierwsza praca na umowę zlecenie i no, zapierdalałem Fiatem Pandą z plackami, jakby nie było. Kiedy zacząłeś palić papierosy? W wieku bodajże 17 lat. Czy zatrzymała Cię kiedyś policja? Podejrzewam, że to pytanie to chodzi o to, czy w pracy mnie zatrzymała kiedyś policja. Jako tako policja mnie nie zatrzymała w pracy, co jedynie jakaś tam kontrola trzeźwości się zdarzała, bo tam często po prostu na przykład na ulicy Kopernika stoję w Krakowie, kto wie, ten wie. A tak, żeby dostać jakiś mandat, to była jedna sytuacja, jak pracowałem w pyszne.pl i chciałem sobie skrócić drogę dojazdu do restauracji, bo tam była bitwa po prostu o zamówienia, żeby premię sobie nabić. To wjechałem po prostu celowo pod zakaz wjazdu i byłem tego świadomy, no i dostałem tam 50 zł mandatu, nie? Jak dajesz radę jeździć zimą? Posłużę się tutaj takim powiedzeniem, że nie ma złej pogody na rower, jest tylko zły ubiór. Daję w ten sposób radę, że po prostu dobieram odpowiednio ubiór, przygotowuję się do tego i nie ma, myślę, żadnego problemu, żeby jeździć. Największym problemem w zimę jest to, jak po prostu pada śnieg, bo trzeba sobie po prostu załatwić jakieś, myślę, gogle narciarskie albo jakieś inne okulary po prostu, żeby ten śnieg po prostu nie wpadał do oczu, bo to strasznie utrudnia jazdę i ogranicza strasznie widoczność, nie? Co sądzisz o pizzy hawajskiej? Jebać kurwa pizzę hawajską, ile razy mam to powtarzać, tak samo jak jebać ananasa. Jaki rozmiar buta? 42. Ile razy wylałeś napój i co wtedy robisz? Napój wypierdalam do śmietnika, no bo na nic on się nie przyda już klientowi, ani w sumie mi. No i po prostu, no jak jadę do klienta, no to przepraszam go za tą sytuację. Po prostu proszę go, żeby zgłosił to na support do Glovo, bo wtedy Glovo przydziela jakieś tam po prostu zniżki klientom albo robi zwrot za ten napój czy cokolwiek. No. Aha, i ile razy wylałeś napój? Bardzo rzadko mi się to zdarza. Tam gdzieś może kiedyś na relacji pokażę, jak ja te napoje usztywniam, że one mi się nie wylewają, więc no po prostu to jest kwestia, no tak jak powiedziałem, dobrego włożenia go do plecaka i usztywnienia tego, żeby to luzem nie latało. Czy przedtem robiłeś w Pysznej i mieliście bazę na ulicy Szlak Warszawska? No tak jak wspominałem już w poprzednich pytaniach, tak pracowałem w Pysznej i tak mieliśmy tam hub. Czy zdarzyło Ci się, że klient mieszkający w bloku na wyższym piętrze schodził pod klatkę odebrać zamówienie? No, zdarzają się tacy uprzejmi ludzie i czasami schodzą i odbierają to zamówienie, nawet czasami i dają też napiwek, nie? Co się dzieje, jak klient anuluje zamówienie po odbiorze towaru przez Ciebie? No jak klient anuluje zamówienie po odbiorze towaru przeze mnie, no to on dostaje chyba, o ile dobrze pamiętam, tylko jakąś część, którą on zapłacił za to zamówienie. No a generalnie no, ja jedzenia zwrócić do restauracji nie mogę, no bo nie można po prostu, takie są przepisy. Restauracja też nie powinna w ogóle przyjmować takich zwrotów po wydaniu już zamówienia kurierom, bo nie wiadomo, co się z tym żarciem działo, no taka jest prawda. No tak więc po prostu no, to jedzenie jest wtedy dla nas, nie? Albo jakieś tam zakupy czy cokolwiek. A przed odbiorem towaru to wtedy no zależy, czy restauracja to zdążyła przygotować, czy nie. Jeżeli nie zdążyła, to klient dostaje pełny zwrot środków. Jeżeli zdążyła to przygotować, no to no ja tego po prostu nie odbieram, mam zamówienie anulowane, nie wiem, co z tym restauracja robi, a klient dostaje tam też mniejszą część za to zamówienie. Czy grasz w jakieś gry? No tak, no gram sobie czasami w Euro Trucka. Mam kierownicę z pedałami, możemy kiedyś może streamka odpalić i sobie pojeździmy.
<laughs> W pracy wożę żarcie, no to w gierce można powozić coś innego, nie? Gram w Apexa, w CS-a już nie gram, rzuciłem kurwa tą główną grę, bo no, po prostu nie da się w to grać. City Skylines albo w World of Warcraft. Teraz po prostu brakuje mi czasu, żeby grać. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jakąś gierkę w ogóle odpaliłem. Jaki był Twój największy przypał w szkole? <laughs> No tutaj to myślę, że nie wiem, nie pamiętam dokładnie, czy to był największy przypał, ale w gimnazjum to był chyba najlepszy czas taki szkolny. Mieliśmy taką swoją grupkę, jakby nie było, i nazywali nas w szkole królami kibla, bo <laughs> wchodziliśmy i <laughs> no debile, nie? Wyrzucaliśmy papier przez okno albo wykręcaliśmy klamki w ogóle z drzwi i takie tam inne rzeczy. No dużo rzeczy się robiło. Albo też przypomniało mi się na lekcji matematyki, tam ktoś powiedział: ej, ale nie wyrzucisz tego kwiata przez okno, nie? I oczywiście było: ja nie wyrzucę. No i kwiat poleciał przez okno, jak nauczyciel nie patrzył. I jeszcze pamiętam ten legendarny tekst: ej, ale jeszcze podstawka. <laughs> No i oczywiście wiadomo było, kto to zrobił, bo przyszła pani dyrektorka, bo ona tego kwiata kupiła, nie? <laughs> No jeszcze było wiadomo przedrzeźnianie nauczycieli jakieś, albo tam, no, takie tam pierdoły, nie? Takie typowo gimnazjalne, myślę. Czy miałeś kiedyś jakiś poważny wypadek na rowerze? Czy poważny bym to nazwał? Chyba nie. Jeździłem właśnie we freeridzie, to na trasie w Koronowie. Zjeżdżałem i za późno się rozmyśliłem, żeby jednak nie skakać pewnej hopy i no, rozmyśliłem się już na samym wybiciu i chciałem puścić rower, tylko że no, tak jakby zostałem na tym rowerze. Poleciałem razem z tym rowerem, nabijając się tutaj ręką na kierownicę i miałem taki siniak. Frytki z majonezem czy z ketchupem? Oczywiście z tym i z tym lub wszystko razem wymieszane. Spotkałeś kiedyś meneli, którzy prosili o pieniądze? Gościu, mieszkam w Krakowie, to się zdarza codziennie. Jak zaczęła się Twoja przygoda z dostarczaniem jedzenia i skąd pomysł na taki rower? No, przygoda z dostarczaniem jedzenia się właśnie wiąże z tym, że to była moja pierwsza praca. No i jak przyjechałem do Krakowa, zobaczyłem, że można rowerem, no to to już w ogóle nie, ale zajebiście, nie, bo ja zawsze na rowerach jeździłem, no to mówię, na rowerze jedzenie dostarczać, kurwa, bajka, nie? No i tak po prostu poszedłem do Pyszne, potem wybrałem coś, co ma lepsze stawki, lepsze warunki, no i tak jeżdżę do tej pory. Skąd pomysł na taki rower? No właśnie stąd pomysł, że zawsze jeździłem na zjazdówkach, więc pomyślałem, że czemu by nie złożyć takiego roweru, który będzie właśnie elektryczny, będzie zapierdalał na odcinku prostym, żeby szybko go pokonać, żebym mógł nim zjechać właśnie po schodach, żebym nie musiał tracić czasu na jakieś objeżdżanie czy coś. No, chciałbym, żeby był po prostu najbardziej uniwersalny jak się da i żebym miał ten komfort tego pełnego zawieszenia, żeby odciążyć sobie przede wszystkim właśnie nogi i plecy, nie? Ile tak średnio zarabiasz na miesiąc? Czy Glovo to jest Twoja jedyna praca, czy jest ona jako dorywcza?
Glovo to jest moja jedyna praca, utrzymuję się z niej już od ponad roku, więc no skończcie gadać, że się nie da, jak się da. O, policja jedzie, to pewnie po mnie. I ile tak średnio zarabiasz na miesiąc? No na Glovo przy pełnym etacie w lato to myślę, że wyszłoby tak z 4,5, 5,5. To jest takie, myślę, że jeżeli się jeździ faktycznie te 160 godzin w miesiącu, no to myślę, że na spokojnie takie kwoty idzie zrobić ze względu na te bonusy, które są i tak dalej. No ja nigdy tyle nie jeździłem, bo mi się po prostu nie chciało, nie? I czy miałeś sprawę w sadzie kiedyś? W sadzie nie, ale w sądzie już tak. No dobra, i to by było w sumie na tyle. Jeżeli macie jeszcze jakieś do mnie pytania, to piszcie tam w komentarzach. Możecie to jakoś oznaczyć, że to jest pytanie, nie wiem, na przykład w nawiasach kwadratowych i Q, tak jak to inni robią youtuberzy, nie wiem. I żeby mi było po prostu łatwiej to znaleźć poza zwykłymi komentarzami. Tak więc pytajcie, dajcie znać, czy Wam się podobało, czy nie nagrywać tego, czy nagrywać, nie wiem. Napiszcie cokolwiek i tyle ode mnie. Siema i do następnego. Hejo!